Hej, cześć ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku, tym e, razem z parkura i przywitaj się, Lawu.
Nexus, cześć.
No, dokładnie, dokładnie tak.
Jestem Nexus. <laughs>
O, jakiś Steve był. No w każdym razie, e, dawaj, lecimy. Okej, dobra?
No i ogólnie opowiem, na czym będzie polegał ten odcinek i czy nawet może u ciebie seria.
Fuck, dobra. <laughs>
Eee, gramy sobie na serwerze mineserver kropka p l, e, na którym jest tryb parkour, na którym bardzo fajnie się gra, ponieważ jest podzielony na kategorie e, easy, normal, jak i hard.
No. Dokładnie.
I tam może...
Tak, teraz jesteśmy na easy, ale nieważne. <laughs> Żeby, żeby po prostu zacząć e, takie na start, żeby było dobrze się grało, żeby zobaczyć, jak to idzie.
No bo dopiero zaczynamy i
Jesteśmy tak w ogóle na teraz jedenastym.
na jedenastym, ponieważ em, od początku sobie graliśmy, jeszcze graliśmy przed, e, przed właśnie em, spotkaniem z wami.
No. Okej. No, dokładnie tak, coś w tym stylu, dobra.
E, chodźmy na dwunastą arenę, na której jest pełno melo-, melonów.
No okej. Okay. <laughs> Ciekawa arena, nie powiem. Eee, oj.
Melonowa taka troszkę.
No, tak, tak bywa, tak bywa, dobra. E, w każdym razie, ło. Dobra.
Przepraszam za mój głos na przykład, ponieważ jest, e, późno dość w nocy. No nie wiem, czy jest późno, ale może...
No nie, no nie, no nie przesadzaj, znowu jest dwudziesta trzecia.
Nie, nie, po prostu jest późno i wiecie, taki nieogar jest, jak wiecie, jak wieczorem gadacie z kolegami na przykład o dwudziestej trzeciej, tak samo jak my, no to możecie wiedzieć, że jest troszkę nieogar i...
No, niestety, ale dobra, przynajmniej lepszy fan jest o tej godzinie, bo przynajmniej można <laughs> mieć niezłą bekę.
No.
No w każdym razie...
Dwudziesta trzecia, yy, trzynasta arena to jest taka ceglana, że tak powiem.
Lol, tak jak wszystko w tym Minecrafcie.
Ba-, bardzo, bar-, bardzo niepokojące.
Co? Co to miało być? Ej, nie, nie wierzę po prostu, czekaj. W takim razie...
Niektóre parkury są naprawdę trudne, które powinny być, y, na normalu lub na hardzie. E, takie parkury jak ten, y, rozumiem, na easy, e, lub tamten, co był poprzednio, na którym zaczęliśmy odcinek.
No.
Tak powinno być, ale nie w tym przypadku, w którym mm, jest bardzo trudny parkour, który musimy przechodzić dwadzieścia razy, tak jak połowa społeczeństwa serwera mineserver kropka p l.
<laughs>
No i tak to wychodzi, tak?
Ale to było chamskie, nie wierzę.
A, spadłem. Tam jest bardzo trudne, no nie wiem, czy trudne, jeśli jesteście bardzo dobrzy w parkura, to nie powinniście mieć z tym problemu, e, co tutaj, e, z, z tym, z czym mamy problem.
<laughs>
Wie-, więc zapraszamy Was od razu na ten serwer, mineserver kropka p l.
Dokładnie tak, e, najlepiej e, wbić na ten serwer, naprawdę spoko jest ten serwer. I w każdym razie widzę, jak Lawu się buguje w ścianie, ale to już nieważne.
E, jest, jest naprawdę, e, naprawdę dopracowany serwer pod względem parkura. Nie wiem jak pod in-, innych minigierki, inne minigierki.
No i tak na propsie po prostu.
No możecie sami sprawdzić i zobaczyć, czy wam się spodoba, bo myślę, że parkour jest na wysokim poziomie i można sobie fajnie poskakać.
No, o, no właśnie. Właśnie, jeżeli e, nie wierzycie, że to jest trudne, ten parkour, to sami sprawdźcie. <laughs> Polecamy naprawdę.
To nie jest trudny parkour, jak dla mnie, po prostu mam z nim niektóre trudności są Niektóre są trudne, ale trzeba je po prostu ogarnąć.
No może, ej. Spoko, spoko, za niedługo będziemy na hardzie, więc yy, zobaczymy wtedy.
Dzisiaj rozpoczynamy naszą karierę parkurową, dokładnie tak.
No dokładnie tak, będziemy się szlifować w jakichś tutaj parkurach i się później może T N T run, nie wiem, zobaczycie później, co się będzie działo.
T N T Run to naprawdę łatwa minigierka, jeśli chodzi o skakanie.
No, to prawda.
Jesteśmy w niej pro, e, team, e, Huzuni Team.
Dokładnie. <laughs> No tak, tak, jak to zawsze on, on lubi cheatować.
Maja S G Huzuni Team, dokładnie tak.
<laughs> No, no właśnie. Wiecie, nie wiecie, nie wiecie co poza godzinami się dzieje.
Nie,
Nie, wcale.
nie wiecie, o co chodzi, więc...
No. <laughs>
Albo wiecie, i, i możecie sami...
No właśnie, o no właśnie, bo jeżeli chcecie, możecie pisać w komentarzach, jeżeli w ogóle ktoś coś tam będzie chciał. No w każdym razie niechcący przycisnąłem, no nie wierzę.
I niechcący ja powiedziałem o Huzuni.
Ej, gdzie ty w ogóle jesteś już? <laughs> Gdzie ty już jesteś? Masakra, dobra. E, no.
A, spadłem, ale jestem już na drugim checkpoincie, więc bardzo, bardzo przyjemnie.
Farciarz.
Ojoj.
Nie wiem, coś się teraz nie mogę jakoś, nie idzie mi za bardzo, za, za dobrze, ale dobra.
Mi, mi też, tylko po prostu fartem niektóre rzeczy wygrywam.
No.
A, spadłem bez
Przed nagrywaniem <laughs> lepiej mi szło dużo. Lepiej na to, ale dobra, nieważne.
Trzeba mieć fart o tej godzinie, żeby przeskakiwać normalnie, nawet największe prosy.
No.
Tak powiem.
No, takie jak ognisty na przykład.
Ej, gdzie od razu skoczyć?
Nie wiem.
Szymek, zobacz. A, tutaj, dobra, nie ogarniam.
<coughs> Gdzie mam teraz skoczyć?
Wszystko, wszystko wygląda tak samo jak ściany, więc można...
Hmm. Najgorsze jest o to, najgorsze jest to, kurde. Czekaj.
Ten słup jest łatwy, jak się go ogarnie. Wszystko jest łatwe, jak się to ogarnie.
No. Ja tego chyba, tego ja chyba <laughs> nigdy nie przejdę. Powiem shit, dobra, gdzie ty jesteś? Przeszłeś już?
Ach.
A nie.
Ach.
Szytuj.
A ty nawet nie jesteś na pierwszym checkpoincie. O ja.
Co nie? Bo nie mogę, bo właśnie o ten tamten mur mnie cały czas bierze, że nie mogę.
Po, który?
No o ten, o ten z drabinkami, z drabinkami.
Tamten tam?
Nie, dzisiaj jakoś... Ale raz mam skilla, że za każdym razem takie coś przeszkadza.
O, to się przygotuj, tu jest dużo e, murków z drabinkami, które są dosyć, dosyć interesujące.
Lol, to jest easy.
Może nie dla ciebie, ani dla mnie, ale mm, dość, dość duże wyzwanie jak dla nas.
No, w sumie. Bremu, Bremu by dał radę, ale oni już też w sumie. Lepszy od nas chyba. <laughs> Oni cały czas parkura robią, więc...
Jeśli ktoś powie, że um, ktoś jest słabszy od nas, no to niech wie, że jest chyba najsłabszy w Minecraft. <laughs> Bo my jesteśmy najsłabsi w Minecraft e, w parkoura i, i tak to wychodzi.
W sumie to nie, no nie źle tak e, za bardzo, nie.
No tak, tylko te drabinki ich nienawidzę po prostu.
No w sumie ja też, kurde man, what the f...
Chociaż, chociaż, chociaż można przy drabinkach popisać się dość fajną zręcznością.
Motherfucker.
Nie powiem, nie powiem. I się bardzo przyjemnie gra na tym serwerze, skacząc o dwudziestej trzeciej e, towarzyszy mi Szymek, jak i e, kok, e, nie Coca-Cola, tylko mm, Pepsi.
Chyba trzeba mieć dobrą myszkę i klawiaturę, bo to jest już chyba podstawa.
e, Twist. E, zapraszam Was do kupna tego i zapraszam też na mojego kapsela. <laughs>
<laughs> Reklamuję już się <laughs> przed tym.
w w w kropka sklep nexusia
Kropka kapsel kropka p l.
kropka kapsel kropka p l. Tam możecie kupić koszulkę, którą e, mam i serdecznie ją polecam. Bardzo fajnie wykonana.
Tak, ja też ją polecam, bo nawet szczerze mówiąc widziałem, tak można powiedzieć delikatnie i naprawdę spoko koszulki. Możecie kupować później jeszcze, może będą u mnie, chociaż nie wiem. No w każdym razie zachęcam do kupna tej koszulki, bo przyznaj, jest zarąbista, co nie?
No, fajne są te koszulki, polecam, bo możecie, e, możecie mieć koszulkę z kimś, kogo oglądacie i inni mogą widzieć na przykład w szkole czy w jakimś miejscu publicznym, że właśnie o, oglądacie kogoś tam, nie powiem, że siebie, e, że, że wy oglądacie, tylko po prostu e, czy, czy ja oglądam siebie, to jest nienormalne chyba.
No. No nie wiem, szczerze mówiąc to może ja dam małego timelapsa.
Nie, nie, ja, ja oglądam swoje materiały przed uploadem na ten, bo wiecie,
Starczy ci już na dziś.
ten, ten serwer to jest spoko serwer. Serdecznie was zapraszam do zakupu V I P a.
<laughs> No dokładnie tak, dokładnie tak. Najlepiej.
Już, już takie reklamki lecą, więc fajnie wygląda ten tutaj map.
No, no naprawdę. Tak już jest, dobra, ja już chyba tego nie dam rady przejść, chyba że damy małego timelapsa.
Nie no, przejdź, proszę cię, przejdź.
Dobra, to może mi się uda.
Dla, dla widzów.
Ej, dlaczego to jest na easy? What the fuck?
Dla mnie to jest easy.
No, no.
<laughs> Powiedział gościu, który nie może przejść jednego klocka.
<laughs> Ej, dobra, ziomeczki, to ja może dam małego timelapsa i widzimy się za chwilę, a raczej cały czas się widzimy.
Siedzi cały czas na checkpoincie chyba.
No to buja!
Już teraz jest wejście audio, czyli y, intro w, w sferze audio i intro w sferze wideo.
O, okej, udało mi się przejść to. Jest. To, ej, to będzie chyba nocne gadanie takie fajne.
Tylko teraz
No, <laughs> coś tak przeczuwam. Te, coś czuję, że napiszę to nocne gadanie.
jak była pora. No nie, no ja tam nie mogę przejść jednego klocka i po prostu y, pro parkour um, entertainment, nie?
Lewe. No.
E, albo interactive, nie wiem.
E, daję nocne gadanie, coś czuję. No. Nocne... No!
Z- Zostaw i że, i że niby e, e, jak chyba e, urwał się wideo i przeszliśmy bardzo szybko to, ale e, nie będę Pokazało, bo tam zjechałem taki obraz troszkę.
Co? Co to? Ej, załamanie teraz mam nerwowe.
<laughs> Tak naprawdę się wyżej.
To jest najgorszy parkour ever. Chyba to będzie miało trzydzieści minut.
Nie, po prostu masakra.
Ej,
Ten timelapse będzie trwał trzydzieści minut.
<laughs> nie, to jakby co, to jeszcze nie ma timelapse, żeby nie było, zmieniam zdanie, bo to, no, to było dobre w ogóle, co teraz rozmawialiśmy, więc czemu ma być timelapse, nie musi być w czasie rozmowy. <laughs>
Teraz jest timelapse. Nie, nie, nie umiem montować, sorry.
No tak, tak. Dobra, jakby co, timelapse będą cały czas, jak tylko nie będziemy nic mówić na pewno, więc... Tak więc timelapse.
Nie, ja idę na inne i poddaję się. Ty też się poddajesz?
No ja się nie, ja nie mogę, dobra, walić to, idziemy na następne.
Na trzynaście, tak?
No czternaście, czternaście, okej. Dobra, więc jeszcze raz.
Tak, no, ludzie już jesteśmy po, po krótkich konfrontacjach z mapą e, trzynastą. E, doszliśmy do wniosku, że nie ma co, że, że nie ma co e, grać na tamtej mapie i e, kończymy z tym i idziemy na następną, równie chyba trudną, której, na której już...
Że to jest unreal, po prostu. <laughs> No tak w sumie.
E,
Dlaczego to jest na easy? What the fuck?
I dlaczego to są schodki? Po prostu schodki tak utrudniają sprawę, że to jest gigantska.
To powinno być na hardzie, ewidentnie. Albo przynajmniej na jakimś tym drugim. No what the fuck?
Nie, ja nie chcę być na tym filmiku, bo wyjdę na lamusa w parkurze.
Już wyszłeś.
Tak, tak samo ty.
No właśnie, nie.
Ale ja byłem wyżej niż ty o dwa poziomy, więc...
Dobra. Nie poniżaj się.
W ogóle...
<laughs> O to chodzi właśnie. Dobra, ale przynajmniej się dopiero się uczymy na parkura, więc wiesz.
No, szczerze powiedziawszy.
Dokładnie tak. Nie ma co, to by taka mała seria, to jest hashtag e, second odcinek, taki pierwszy. Dokładnie tak.
Second odcinek.
Dokładnie tak.
Second to jest drugi chyba, czy trzeci? Nie, drugi.
Nieważne. To nie zmienia faktu, że to jest pierwszy. <laughs>
Second, pierwszy odcinek.
Dokładnie, dokładnie tak. Second pierwszy odcinek. No, mm. Polecam, polecam. dwa na dziesięć.
Uh, Epic English dwa na dziesięć.
<laughs> Ej, to jest kurę, ej, to jest le level hundred, what the fuck?
No to ja już nie chcę wiedzieć, jakie są na hardzie, co nie?
<laughs> Ojejku.
Chyba musieli siedzieć nad...
Drodzy widzowie, zobaczymy.
Chyba na hardzie byś, byśmy musieli siedzieć nad klockiem jednym dwa dni.
Czy, ej, jak myślisz, który to będzie odcinek? Jak myślisz, który to będzie odcinek?
E, trzynasty.
Coś tak też sądzę, nie ma co.
Zrobimy dwugodzinny materiał i wytniesz z tego trzynaście odcinków.
No.
Be, ej, dwanaście odcinków bez przywitania. Mm, mm, mm.
<laughs>
Jestem za tobą. Zmotywowałeś mnie i zobaczyłem.
No!
Jestem za tobą, jestem za tobą.
Ten parkour jest powalony, dobra. Ej, daję to sto, teraz na sto procent timelapse, żeby nie tracić za dużo czasu. Żeby w te, chociaż dwie te plansze przejść, żeby nie robić siebie nie wiadomo jakich lamusów, czy coś w tym stylu, bo raczej nimi nie jesteśmy aż tak bardzo. W T N T zawsze jestem najlepszy. W każdym razie coś mi nie idzie już. Wystarczyło, żeby mieć bana.
Mnie, mnie zadziwia to, dlaczego tak teraz, tak nie wiem, znikąd powiem o montowaniu, że rozwala mnie to, dlaczego e, w Hollywood wydają na sprzęt e, sto tysięcy do robienia e, z, takiego, wiesz, e, na przykład w Matrixie jak był, mm, jak się nazywa?
No.
To nie jest timelapse, tylko takie spowolnienie, czekaj, jak to się nazywało?
No, takie coś, takie zakręcone. Matrix! <laughs>
Jak się nazywało takie spowolnienie?
Nie pamiętam, szczerze mówiąc, czekaj. Ehm, nie wiem, nie myślę teraz chyba za bardzo dobrze.
Nie wiem, ja też nie, czekaj.
Dobra, no w każdym razie to nie zmienia faktu, że to jest żałosne.
Super, to można by zrobić w jakimś systemie graficznym. E, fajnie.
Kury, ej panie, jakby zatrudnili Cybermariana, to chyba by tutaj, kurę, by, to by chyba miliardy wyświetleń takie coś miało.
No, no, coś takiego, tak?
Kurę, więcej niż Gangnam Style.
E, ale właśnie oni mieli miliard wyświetleń.
<laughs> Cicho tam.
No to dwa.
<laughs> A tam Cybermarian montował filmik e, temu.
T-Mobile mnie męczy, a gdybym właśnie teraz spał i T-Mobile by wysłał mi S M S-a o ich najnowszej promocji L T E i to by pewnie był w niebo wzięty względzie,
Dobra, nie reklamuj się, pią- e, dobra. Ziomeczki, jest już piętnasta minuta, więc daję mm, krótkiego timelapsa, żeby nie przedłużać, bo słabe łącze internetowe, jak sami dobrze wiecie, więc e, widzimy się pokrótce.
polecam, polecam.
<laughs> Pięć, Pole, ej, polecam, polecam, zero na trzynaście.
Jestem na końcu, przeszedłem. Ej, przeszedłem. Serio. O ja cię, piętnasty jest chyba łatwy.
Dobra, ja nie dam rady, jestem teraz sto procent pewny, więc e, przechodzę na następny. piętnaście, okej.
Jesteś już? Na piętnastym?
No, jestem. Dobra, ziomeczki, jakby co już e, w takim razie przechodzimy na, przeszliśmy na następną, bo
Ja przeszedłem, a właśnie Szymek miał z tym problemem.
no właśnie, już tak byłem przy przedostatnim, ale niestety już nie da rady, naprawdę, już koniec, za długo się przy tym męczyłem. No i w sumie to...
A ja przeszedłem e, Bóg parkura
A bo on cheater.
e, God of Parkour Minecraft.
Dokładnie tak. Bo wiecie, ja, ja jestem wojownikiem z Minecrafta, a on takim, takim skromnym, takim parkurowcem.
A ja jestem węgorzem z Diablo.
<laughs> Okej. <laughs> Węgorzem z Diablo. What the fuck. Get the fuck out with my throne.
A nie co sobie dało węgorz z Diablo?
Get the fuck out in my throne. <laughs>
Bo tam jest taki przeciwnik, który jest takim jakby węgorzem i On ma taki harpun i balon i on jest trochę silny i mnie to rozwala, że węgorz z Diablo.
No way! Dobra.
Gdy właśnie ten um, Sidrop mówi o...
Sidro.
E, Sidropam, przepraszam, <laughs> e, mówi na przykład o wojowniku z Minecrafta i mówi, a węgorz z Mine, węgorz z Diabła.
No. <laughs> Dobra, tak, tak, znamy twoje skromne historyjki. One naprawdę polecam zero na trzynaście, naprawdę.
Dobra, e, teraz, teraz siedemnasty poziom, tak? Bo ja przeszedłem.
Dobra, dobra, spoko, spoko.
Ja nie mogę, już mam ostatni poziom.
Nie chwal się, ja wszystkie i tak tutaj przyszedłem, ale może mi trochę... No fucking shit! Get the...
Już, już jestem na ostatnim poziomie łatwym, czyli za chwilę będziemy wchodzić już na tą wyższą sferę.
O, dokładnie tak, więc... Ee, timelapse.
Tak?
Okej, ziomeczki, okej, jestem już blisko przy końcu. Musi się udać, musi się udać.
I jeszcze wiadomość ode mnie, że przeszedłem już prawie cały łatwy i już ostatni klocek dzieli mnie od zwycięstwa, a jednak spadłem.
<laughs> Okej.
Dobra, ale jeszcze, jeszcze raz, jeszcze jeden klocek dzieli mnie od zwycięstwa i przeszedłem właśnie cały łatwy poziom.
Co?
I teraz mogę już delektować się pierwszym e, średnim.
Dobra, i nie, nie przechodź jeszcze tam, okej? Dobra.
No proszę się nudzę.
No to cięcie.
Tylko coś.
Dobra, ziomeczki, i ostatni to...
Dobra, ja już będę czekał na...
Madafaka, udało się. Więc jeśli by wam się spodobał ten przefantastyczny film, zostawcie łapkę w górę dla motywacji i oglądajcie następne odcinki, które właśnie wylatują. I tutaj właśnie w tym miejscu po środku macie losowe filmy, wystarczy kliknąć w anotację i wam przekieruję na całkowicie inny filmik, żebyście oglądali sobie. I co, tyle mi zostało, żeby się pożegnać. Do zobaczenia, cześć, pa!